Witam Was, drodzy bracia i siostry. Temat dzisiejszego kazania brzmi: nie samym chlebem żyje człowiek. Jest to rozważanie oparte o tekst z drugiej Księgi Mojżeszowej, czyli z Księgi Wyjścia, z szesnastego rozdziału od trzynastego do trzydziestego pierwszego wersetu. Zaraz przeczytam ten tekst. On mówi o y, epizodzie, który miał miejsce na pustyni podczas wyjścia Izraela z Egiptu. I właśnie Izrael, Izraelitom skończyło się jedzenie i wołali do Boga i Bóg wtedy zesłał mannę z nieba. Także przeczytajmy ten fragment. Jest to jeszcze raz tekst z drugiej Księgi Mojżeszowej, szesnasty rozdział od trzynastego wersetu. I stało się pod wieczór, że nadleciały przepiórki i pokryły obóz, a z rana warstwa rosy leżała wokół obozu. A gdy warstwa rosy się podniosła, oto na powierzchni pustyni było coś drobnego, ziarnistego, drobnego niby szron na ziemi. Gdy to ujrzeli synowie izraelscy, mówili jeden do drugiego, co to jest? Bo nie wiedzieli, co to było. A Mojżesz rzekł do nich, to jest chleb, który Pan dał wam do jedzenia. Oto co rozkazał Pan. Zbierajcie z niego każdy według tego, ile potrzebuje do jedzenia, omer na głowę. Niechaj każdy zbierze według liczby osób, które należą do jego namiotu. Synowie izraelscy uczynili tak i zbierali jedni więcej, drudzy mniej. A gdy to odmierzali na omery, ten, co zebrał więcej, nie miał nadmiaru, a ten, co zebrał mniej, nie miał braku. Każdy zebrał tyle, ile mógł, mógł zjeść. Rzekł Mojżesz do nich, niechaj nikt nie pozostawia z tego nic do rana. Ale niektórzy nie usłuchali Mojżesza i pozostawili z tego nieco do rana, lecz to pokryło się robactwem i zacuchnęło. I Mojżesz rozgniewał się na nich i zbierali to co rano, każdy według swojej potrzeby. A gdy słońce grzało, to pniało to. Szóstego dnia zbierali pokarm w dwójnasób, po dwa omery na każdego. Wtedy przyszli wszyscy przełożeni zboru i donieśli o tym Mojżeszowi. A on rzekł do nich, tak powiedział Pan, jutro będzie wypoczynek poświęcony Panu, dzień sabatu. Upieczcie, co macie upiec, ugotujcie, co macie ugotować, lecz wszystko, co zbędzie, przechowajcie do następnego rana. I przechowali to do następnego rana, jak rozkazał Mojżesz, i nie zacuchnęło to, ani też nie było w tym robactwa. I rzekł Mojżesz, zjedzcie to dzisiaj, gdyż dzisiaj jest sabat Pana, dzisiaj nie znajdziecie tego na polu. Przez sześć dni będziecie to zbierać, ale dnia siódmego jest sabat, w tym dniu tego nie będzie. A dnia siódmego wyszli niektórzy z ludu, aby zbierać, lecz nic nie znaleźli. I rzekł Pan do Mojżesza, jak długo będziecie się wzbraniali przestrzegać moich przykazań i moich praw? Patrzcie, Pan dał wam sabat, dlatego daję wam też dnia szóstego chleb na dwa dni. Zostańcie każdy na swoim miejscu. Niechaj nikt w siódmy dzień nie opuszcza swego miejsca. Odpoczywał więc lud dnia siódmego. Dom Izraela nazwał ten pokarm manną, a była ona jak ziarno kolendra, biała, a miała smak placka z miodem.
Pomódlmy się. Podziękujmy Bogu za Jego słowo i poprośmy, aby nam pomagał w Jego rozumieniu. Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za Twoją miłość, za to, że kierujesz nas cały czas swoje słowo i prosimy, abyś nam pomógł też dzisiaj Twoje słowo rozważać i przyjmować. Prosimy Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Manna, którą Bóg dał z nieba, ten cudowny chleb, oznacza po hebrajsku, co to jest. Gdy Izraelici zobaczyli mannę, mówili w języku hebrajskim manna, manna i to znaczy, co to jest. Po prostu nie wiedzieli, co to jest i to właśnie już ta nazwa pozostała, się przyjęła. Może zadajecie sobie pytanie, dlaczego przeczytałem taki tekst, taki tekst o, o, gdzieś tam o Izraelu, który gdzieś przez pustynię idzie ze Starego Testamentu. Przeczytałem go dlatego, że zbieranie i karmienie się manną na pustyni jest obrazem karmienia się Słowem Bożym. Jezus powiedział takie słowa: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. W Ewangelii Mateusza cztery cztery, zresztą jest to cytat za tekstem ze Starego Testamentu. Czyli tak jak nasze ciało potrzebuje chleba, żeby mogło normalnie funkcjonować, tak samo i nasza dusza potrzebuje duchowego pokarmu, żebyśmy mogli funkcjonować. I tym duchowym pokarmem jest Słowo Boże. Gdy słuchamy Słowa Bożego albo gdy czytamy Słowa, Słowo Boże, wtedy Bóg nas karmi duchowo. I potrzebujemy tego duchowego wzmocnienia. To nie są jakieś puste słowa, jakieś frazesy, slogany, ale faktycznie potrzebujemy tego, aby się wzmacniać. Potrzebujemy tej duchowej manny. Dzisiaj ze względu na sytuację, jaką mamy w kraju i na, na świecie, nie możemy chodzić do kościoła. Normalnie w kościele, w społeczności karmimy się duchowo, systematycznie. I dlatego jest bardzo ważne, żebyśmy sami karmili się Bożym Słowem. Musimy, jeżeli tego nie potrafimy, musimy wyrobić sobie odpowiednie nawyki. I ogólne zasady, jak to czynić, jak korzystać z Bożego Słowa, właśnie możemy znaleźć w tekście, który przeczytałem. Możemy z niego wyciągnąć wnioski do naszego życia. Także posłuchajmy uważnie i, i, i myślmy o tym, w jaki sposób mam karmić się Bożym Słowem. Po pierwsze, to co widzimy, to że każdy, kiedy Bóg zesłał mannę, że każdy miał zebrać tyle manny, ile mógł zjeść. O tym czytamy w szesnastym, siedemnastym, osiemnastym wersecie. Jeszcze raz przeczytam. Oto, co rozkazał Pan, zbierajcie z niego każdy według tego, ile potrzebuje do jedzenia. Omer na głowę. Niechaj każdy zbierze według liczby osób, które należą do jego namiotu. Synowie izraelscy uczynili tak i zbierali. Jedni więcej, drudzy mniej. A gdy to odmierzali na omery, ten, co zebrał więcej, nie miał nadmiaru, a ten, co zebrał mniej, nie miał braku. Każdy zebrał tyle, ile mógł zjeść. Czyli pierwsza zasada, że powinniśmy tyle zbierać, czy ty, tyle, na tyle poznawać Słowa Bożego, żeby nam starczyło.
Omer to była jednostka miary, która wynosiła dwa litry i mniej więcej tyle tej manny wystarczało człowiekowi na dzień, żeby mógł właśnie się nasycić, żeby był silny i żeby był zdrowy. I pytanie, ile Słowa Bożego <laughs> musimy przeczytać czy wysłuchać, żebyśmy mieli to duchowe, duchowe zdrowie. Przecież Biblii nie mierzymy na omery. Myślę, że tutaj jest ważne to, co, to, co przeczytaliśmy. Ani za mało, ani za dużo. Czyli nie możemy, nie możemy przeczytać za mało albo w ogóle, bo wtedy będziemy duchowo, duchowo głodni. Nie będziemy mieli Boga przed swoimi oczami. Będzie nam bardzo łatwo upaść w grzech, choćby, choćby w naszych myślach, wyprowadzić nas z równowagi, ponieważ nie będziemy mieli bliskiej relacji z Bogiem. Nie nasyciliśmy się, nie nasyciliśmy naszego ducha. Ale też nie za dużo. Niektórzy, niektórzy mówią, że czytają bardzo dużo tekstów, rozdziałów czy ksiąg nawet w ciągu dnia, ale myślę, że to też nie, nie jest dobre, ponieważ jeśli czytamy tak dużo, to siłą rzeczy nasza lektura będzie powierzchowna. Żebyśmy na, mogli nakarmić swojego ducha, musimy się troszkę zatrzymać nad tym słowem, troszkę się zastanowić, modlić się, żeby Bóg otworzył nam oczy i pomógł nam zrozumieć, co w tym tekście jest, co Bóg do mnie przez to słowo mówi. Także musimy dbać o to, żeby się odżywiać i też w odpowiedniej proporcji. Ile to jest? Myślę, że to zależy już od, indywidualnie od każdego człowieka. Każdy musi sobie jakiś taki system wypracować, który będzie odpowiadał jego, jego osobowości. Ja na przykład czytam, rano czytam jeden psalm i jeden rozdział z, z Nowego Testamentu, wieczorem czytam jeden rozdział ze Starego Testamentu, czasami w ciągu dnia jeszcze coś, coś przeczytam. Ale to jest, to jestem ja. Każdy może mieć inne, inne potrzeby czy warunki. Ważne jest, żeby wypracować sobie taki system i tego się później trzymać. Nie jest dobre na przykład skakanie po całej Biblii, jeden rozdział tu, potem następnego dnia z innej księgi, dlatego że wtedy tracimy kontekst i Bóg nie może już tak do nas po prostu wyraźnie, wyraźnie mówić. Także musimy wypracować sobie system, w którym będziemy mogli codziennie odpowiednią porcję tego Słowa Bożego przyjmować. Po drugie, Izraelici nie mieli sobie robić zapasów na następny dzień. O tym czytamy w dziewiętnastym i dwudziestym wersecie. I rzekł Mojżesz do nich, niechaj nikt nie pozostawia z tego nic do rana. A czy usłuchali? No, czytamy, że niektórzy nie usłuchali Mojżesza i pozostawili z tego nieco do rana, lecz to pokryło się robactwem i zacuchnęło. I Mojżesz rozgniewał się na nich. Jak Pan Bóg mówi, żeby czegoś nie robić, no to lepiej tego nie robić.
Jaki z tego wniosek dla nas? Nie możesz karmić się dzisiaj słowem, które Bóg skierował do ciebie wczoraj. Pan Bóg każdego dnia ma dla nas coś nowego, świeżą mannę, świeży duchowy pokarm. Czasami może być tak, że Bóg coś do nas powiedział i następnego dnia jeszcze raz do tego wracamy i potem następnego dnia jeszcze raz do tego wracamy. Ale czy to jest właściwe? No, no nie jest właściwe, ponieważ Bóg każdego dnia będzie miał, możemy liczyć na to, będzie miał dla nas nowe, świeże słowo, które będzie potrzebne właśnie na ten konkretny dzień dla nas. I dlatego musimy każdego dnia karmić się świeżym Słowem Bożym. Wyobraźmy sobie sytuację, mama budzi Jasia i mówi: Jasiu, chodź do kuchni, czas na śniadanie. A Jasiu mówi: mamo, ja nie chcę. Dlaczego nie chcesz? No bo wczoraj już jadłem śniadanie. No oczywiście sytuacja, <laughs> czy odpowiedź absurdalna, tak samo, ale zobaczmy, zastosujmy to do, do Bożego Słowa. Jak to jest, że my z tego śniadania czasami po prostu rezygnujemy, czy omijamy? Bóg codziennie ma dla nas słowo, żeby wzmocnić naszą duszę i musimy na to śniadanie, zostawia przed nami stół, musimy z tego korzystać. Kolejna lekcja, dwudziesty pierwszy werset, czytamy tak. I zbierali to co rano, każdy według swojej potrzeby, a gdy słońce grzało, topniało to, czyli znikało. Nie wiemy dokładnie, co to była za dziwna substancja, ale znikała tak jak faktycznie jak, jak jakiś śnieg. Także kiedy mieli Izraelici iść i zbierać tą mannę? Rano, z samego rana. Jeśli wyszli zbierać później, mogli już nic nie zebrać. I to jest też wskazówka, że my też powinniśmy się karmić Bożym Słowem najlepiej rano. Najlepiej rano, wtedy, kiedy ta manna jest świeża. Nasz umysł jest wtedy najbardziej chłonny, jest wypoczęty po nocnym odpoczynku. Czasami, jeżeli odłożymy to na później albo na wieczór, wtedy już jesteśmy zaabsorbowani różnymi sprawami, jesteśmy zmęczeni, już nam się nawet nie chce czytać, a już nie mówiąc już o zrozumieniu czy zastosowaniu tego słowa. Dlatego rano jest ten najlepszy czas, kiedy nasz umysł jest wypoczęty i kiedy powinniśmy poświęcić trochę czasu właśnie na to, żeby zebrać mannę. Poza tym jest ważne, żeby zbierać mannę rano, karmić się Bożym Słowem rano, dlatego że wtedy mamy te duchowe siły na cały dzień. Co z tego, że zjemy sobie później? My potrzebujemy tej, tego duchowego wsparcia w ciągu dnia i dlatego jest ważne też, żeby korzystać czy, czy spotykać się z Panem rano właśnie. Jeden z nauczycieli w szkole biblijnej w Stanach, gdzie, gdzie się uczyłem, często zadawał studentom pytanie, co Pan powiedział do ciebie dzisiaj rano? Co Pan do ciebie powiedział? No i muszę powiedzieć, że Czasami było tak, że no nie mogłem mu nic odpowiedzieć. Zresztą to było takie pytanie bardziej dla nas, żebyśmy się nad tym zastanowili, no bo rano nie spędziłem <laughs> czasu na, mod- na modlitwie, na, na, yy, na rozważaniu Słowa Bożego. Po prostu coś innego robi, robiłem, o czym innym myślałem. Także ważne jest, żebyśmy sobie to pytanie też zadawali. Co Pan powiedział do mnie dzisiaj rano? Czy coś powiedział, czy nie? Pan Bóg zawsze chce do nas mówić. Zawsze. Zawsze ma coś do powiedzenia, ale pytanie, czy my chcemy słuchać. Wystarczy otworzyć Biblię i Bóg zacznie już do nas mówić. Jest to wspaniałe, jest to cudowne. Ale ktoś może powiedzieć, rano, rano jest tyle różnych spraw, ja muszę to zrobić, to zrobić i jeszcze to i to zrobić. A już matki, które mają dzieci, to już w ogóle teraz mają mnóstwo różnych rzeczy do, do zrobienia. Ojcowie też. Ale pytanie, pytanie brzmi, co tak naprawdę jest dla nas ważne, co jest dla nas priorytetem? Czy, czy, czy społeczność z Bogiem, czy spotkanie z Bogiem jest dla nas ważne, czy nie? Zobaczmy, skoro wielu ludzi na tym świecie ma czas, żeby rano sobie wypić kawkę, zapalić papieroska i poczytać gazetę o tym, co się dzieje na świecie, to dlaczego ludzie wierzący nie mieliby mieć czasu, żeby chociaż spędzić dziesięć czy piętnaście minut w słowie i w modlitwie? Dlaczego nie? Przecież to jest ważne. Ten sam nauczyciel, o którym mówiłem czasami, zadawał pytanie, czy jadłeś dzisiaj śniadanie? No, oczywiście mówili, wszyscy mówili tak. A czy czytałeś dzisiaj rano Słowo Boże? No i wtedy już czasami było trudniej mu odpowiedzieć. Oczywiście może się zdarzyć tak, że któregoś dnia rano nie nakarmimy się, faktycznie coś, coś się wydarzyło, coś wypadnie, ale na dłuższą metę nie powinniśmy tego zaniedbywać. Na dłuższą metę liczy się systematyczność. Nawet jeżeli, jeżeli z jakiegoś powodu zaniedbamy to, ten, ten, to spotykanie się z Panem, to powinniśmy jednak dalej kontynuować. Liczy się systematyczność. Tak więc Izraelici musieli wychodzić na pustynię każdego dnia, żeby zbierać mannę. Jeśli jej nie nazbierali, byli głodni. Jeżeli zebrali za dużo, to im się psuła. Musieli tyle zbierać, ile było potrzebne i codziennie rano musieli systematycznie to robić. Podobnie my musimy korzystać z Bożego Słowa. Był jeden tylko wyjątek, kiedy nie mieli zbierać manny. Właśnie w siódmy, w siódmy dzień, dzień odpoczynku. I o tym czytamy w dwudziestym drugim, od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego wersetu. Czytamy tak. Szóstego dnia zbierali pokarm w dwójnasób, po dwa omery na każdego. Wtedy przyszli wszyscy przełożeni zboru i donieśli o tym Mojżeszowi, a on rzekł do nich: tak powiedział Pan, jutro będzie wypoczynek poświęcony Panu, dzień sabatu, upieczcie co macie upiec, ugotujcie co macie ugotować, już na dwa dni, lecz wszystko co zbędzie przechowujcie do następnego dnia. I przechowali to do następnego dnia, jak rozkazał Mojżesz. I nie zacuchnęło to, ani nie było też w tym robactwa. To jest dziwne, to jest rzeczywiście cud, który uczynił Bóg. Normalnie manna się psuła, ale szóstego dnia nie psuła się i wystarczyło na dwa dni. Dlaczego Pan Bóg uczynił taki niezwykły cud? Aby Izraelici mogli odpocząć. Nie musieli pracować. A dlaczego nie mieli pracować? Po to, żeby mogli, yy, mogli ten czas poświęcić Panu. Mogli oddać ten czas dla Boga. Niekiedy Bóg daje nam swojego słowa więcej. Jest, niekiedy mamy duchową, można powiedzieć, taką duchową ucztę. Kiedy to jest? No właśnie wtedy, kiedy spotykamy się z innymi wierzącymi na społeczności, na nabożeństwie, na grupie biblijnej, kiedy jedziemy gdzieś na jakiś koncert chrześcijański albo konferencję, czy na obóz, to jest taki szczególny czas, kiedy Bóg karmi naszą duszę jakby tak w dwójnasób. I w sabat Izraelici nie pracowali, zatrzymywali się, zostawiali wszystko, koncentrowali się na Bogu, chwalili w tym dniu Boga. I Pan Bóg chce też, żebyśmy od czasu do czasu się zatrzymali, aby właśnie oddać Bogu chwałę i otrzymać od, od Boga duchowego pokarmu w dwójnasób. Potrzebujemy. Potrzebujemy czasem się zatrzymać, aby Bóg nas bardziej nakarmił. Także dobrze jest, kiedy sami czytamy regularnie Słowo Boże, ale to nie wystarczy. Od czasu do czasu potrzebujemy się zatrzymać, potrzebujemy społeczności z innymi, yy, potrzebujemy uczestniczyć w nabożeństwach raz w tygodniu. Oczywiście teraz w czasie pandemii ta możliwość jest ograniczona i siłą rzeczy musimy wspierać się mediami, ale kiedy pandemia przeminie, musimy wrócić do społeczności. Musimy pamiętać, że żadna treść, która jest dostępna w internecie, czy przez YouTube, czy, czy na Facebooku, nie zastąpi prawdziwej, żywej społeczności z braćmi i z siostrami. Nie zastąpi nabożeństwa, nie zastąpi grupy biblijnej, konferencji chrześcijańskiej czy koncertu. I tak jak Izraelici od czasu do czasu zatrzymywali się, tak samo i my musimy od czasu do czasu odpocząć i nabrać duchowych sił, nakarmić się. Z drugiej strony musimy też uważać, żeby nie zostać takimi chrześcijanami, takimi niedzielnymi, którzy żyją powiedzmy od, od jakiegoś wydarzenia do wydarzenia, od nabożeństwa do nabożeństwa, od grupy biblijnej do grupy biblijnej, a w międzyczasie ich życie duchowe zamiera, nie karmią się w ogóle Bożym Słowem. Wydarzenia chrześcijańskie, nawet dobre wydarzenia, nie mogą zastąpić naszego osobistego karmienia się duchowego.
I zauważmy, że Izrael, Izraelici musieli zbierać mannę sami przez sześć dni w tygodniu i dopiero siódmego dnia był sabat. I to są właściwe proporcje. Powinniśmy właśnie większość czasu jednak sami karmić się Bożym Słowem. Czytać ile trzeba. Nie za mało, nie za dużo, ale systematycznie. Jeżeli nie masz takiego nawyku w ogóle, <laughs> o, o czym pastor mówi, to może jest właśnie teraz dobry czas w czasie tej pandemii, żeby taki nawyk sobie wy-, wykształtować. Jeszcze jedna sprawa jest ważna. Czym, czym była manna? Manna była ponadnaturalnym pokarmem zesłanym z nieba. Chleb od Boga, od samego Boga. I musimy zwracać uwagę, baczną uwagę na to, żeby karmić się faktycznie tym chlebem pochodzącym od Boga, a nie czymś innym, jakimś, jakimś substytutem. Niektórzy ludzie y, mówią, że właśnie y, lubią słuchać takiego pastora kazań gdzieś w internecie, albo innego pastora, albo jakiegoś mówcy, albo czytają takiego autora czy innego. I to jest oczywiście bardzo dobre i możemy na tym bardzo skorzystać, ale pod warunkiem, że nie zastąpi to nam osobistej lektury Bożego Słowa systematycznej. Wszelkiego rodzaju nauczanie powinno być dodatkiem do naszych, naszego osobistego poznawania Słowa Bożego. To tak jak z chlebem. Chleb jest najważniejszy, inne rzeczy to są tylko dodatki. Co się stanie, jeżeli zamiast Pisma Świętego odłożymy po prostu Pismo Święte na bok i będziemy tylko słuchać wykładów, słuchać, słuchać kazań? Możemy bardzo łatwo stracić duchową orientację i zejść na jakieś manowce, bo kazania są różne. Yy, oczywiście mówię, że są, że są bardzo dobre, ale często yy, kaznodziejowie mają yy, jakieś określone ulubione tematy, i w, i w których dobrze się czują. I zazwyczaj jest tak, że dany człowiek, dany chrześcijanin może nas doprowadzić tylko do jakiegoś punktu, tak jak do, do którego sam doszedł. Tak jak napisał apostoł Paweł, ja zasadziłem, Apollos podlał, a, a wzrost dał Bóg. Każdy y, może uczyć właśnie gdzieś na, na innym odcinku. Ale ważne jest, żeby korzystać z tej y, szerokiej diety, którą właśnie daje nam Słowo Boże. Tam jest wszystko. Co więcej, niektórzy mogą w ogóle odbiegać od czystej nauki biblijnej. Dobrze się słucha, ale pytanie, czy to jest prawda, co oni mówią. Apostoł Paweł powiedział do Tymoteusza takie słowa. Napisał drugi Tymoteusza cztery, dwa, cztery. Głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, karć, grom, napominaj z wszelką cierpliwością i pouczaniem, albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli, żądni tego, co ucho łechce, i odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom.
Czyli będzie się dobrze słuchało, ale to nie będzie prawda. I teraz w dobie internetu musimy szczególnie na to, na to uważać, dlatego że jest bardzo dużo treści, które nie dość, że nie są prawdziwe, to jeszcze mogą być szkodliwe. Dla, dlatego zawsze wszystko musimy w świetle Bożego Słowa sprawdzać i też nigdy nie pozwolić, aby jakiekolwiek nauczanie zastąpiło nam Boże Słowo. Osobistą lekturę Bożego Słowa. I na koniec jeszcze jedna uwaga na temat smaku manny. W trzydziestym pierwszym wersecie czytamy tak. Dom Izraela nazwał ten pokarm manną, a była ona jak ziarno kolendra, biała, a miała smak placka z miodem. Czyli manna była smaczna, była, była słodka, dobrze się ją jadło. I właśnie takie jest Słowo Boże. Dla tych, którzy czytają Boże, Boże Słowo, którzy go słuchają, jest dobre, nasyca naprawdę naszą duszę. I może jeżeli będziemy systematycznie czytać Boże Słowo, ktoś może będzie nas pytał, co ty w kółko tą Biblię czytasz? Tylko Biblię, tylko Biblię, weź coś innego przeczytaj. Nakarm się czymś innym. Ale zobaczmy, Izraelici przez czterdzieści lat na pustyni co jedli? Jedli mannę. Czy im zbrzydła? Nie zbrzydła im. Cały czas im smakowała. Tak samo jak chleb, smak chleba też nigdy nam się nie nudzi. Nie znudzi. Zawsze chleb jest dobry. I tak samo Słowo Boże jest dobre zawsze i zawsze ma tą moc, ten, tą taką cechę, że może nasycić nasze dusze i nic innego tego nie uczyni. Inne rzeczy mogą nasycić nasz umysł, nasze emocje, ale nigdy naszego ducha nie nasycą. Ponadto jeszcze zauważmy, że manna była dana tylko i wyłącznie Izraelitom, nie żadnym innym narodom. Ani Egipcjanie nie mieli manny, ani Edomici, ani Kananejczycy nie dostali manny, tylko Izrael. Pozostałe narody mieli, miały jakiś inny pokarm. I z tego też możemy wyciągnąć taki wniosek, że Słowo Boże będzie przydatne tylko dla ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa, dla tych, którzy chcą za Nim iść i Jemu służyć. Dla innych to będzie, to będzie trudne, to będzie dziwne, nie będą mogli się do tego przyzwyczaić, będzie to ciężko strawna potrawa. Także to Słowo Boże jest przeznaczone dla ludzi, którzy uwierzyli w Jezusa i którzy chcą za Nim podążać, którzy, którzy chcą Jemu służyć. I na koniec pamiętajmy, że manna była dana Izraelowi tylko na określony okres czasu, na czas wędrówki do ziemi obiecanej. Później manna, czytamy, że po prostu jak, jak nożem uciął z jednego dnia na drugi, kiedy już weszli do ziemi obiecanej, się skończyła, już Bóg im więcej nie dawał. I tak samo my potrzebujemy Słowa Bożego tylko na pewien okres czasu, na czas naszej wędrówki tutaj na, na tej ziemi. Ten czas pewnego dnia dobiegnie końca. Dobiegniemy do mety i wtedy już nie będziemy potrzebowali manny. Dlaczego? Dlatego, że będziemy widzieli Boga twarzą w twarz. Będziemy w chwale. Proroctwa przeminą, języki ustaną, wiedza w niwecz się obróci, tak jak apostoł Paweł pisał w trzynastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian.
Ale póki co jeszcze pielgrzymujemy i póki co jeszcze musimy karmić się manną. Musimy to czynić systematycznie, w odpowiedniej proporcji. Najlepiej rano karmić się manną na cały dzień. Także drodzy, róbmy dobry użytek ze Słowa Bożego, a On będzie nas karmił duchowo. Amen.